Witajcie, moi drodzy, Kaczmar z tej strony Geek Factor. Witam was w kolejnym odcinku Geek Factor News i tradycyjnie zaczynam od ogłoszeń parafialnych. Ogłoszenia parafialne. Słuchajcie, zacznijmy od tego, że to będzie bardzo krótki odcinek, to będzie pierwsze ogłoszenie parafialne, że to będzie krótki odcinek Geek Factor News z dwóch powodów. Po pierwsze, nie mam Magota i Basi <laughs> do towarzystwa, że tak powiem, w tym odcinku, a po drugie nie mamy pytań żadnych z Q&A, ponieważ, no co jest logiczne, w ostatni Geek Factor News był dosyć dawno temu, była długa teraz przerwa ze względu na urlop, na różne inne rzeczy. No jest, urlop trwał 2 tygodnie mój, ja wtedy nigdzie nie wyjeżdżałem, ale starałem się korzystać z internetu jak najmniej, wykasowałem Facebooka z telefonu, przestałem wchodzić na Facebooka, tutaj sobie usunąłem z ulubione w komputerze. Generalnie polecam ten patent, naprawdę polecam ten patent, żeby się czasami po prostu odciąć, tak? To jest naprawdę... Ja podszedłem trochę do tego na zasadzie, że jakby każda osoba, która w moim życiu, która może mieć do mnie naprawdę ważną sprawę, inaczej taki mój najbliższy krąg przyjaciół, rodzinny i tak dalej. Wszyscy mają do mnie numer telefonu, więc w każdej chwili mogą napisać SMS-a, zadzwonić, jak coś potrzeba. Każda inna osoba, która nie ma do mnie numeru telefonu, na pewno zna kogoś, kto może ten numer jej podać, jak jest jakaś pilna potrzeba, jakaś ważna sprawa do załatwienia, tak? A wszystkie inne sprawy, jak nie są ważne, mogą poczekać, tak? Więc tak to działa generalnie. I bardzo polecam, bo to jest takie fajnie oczyszczające, można się skupić na sobie, można sobie książki poczytać, różne rzeczy. Ja nie miałem okazji niestety, ponieważ jesteście, jak wiecie, jesteśmy w trakcie urządzania mieszkania, co się ciągle przeciąga. Ja już powinienem tam mieszkać, ten Geek Factor News powinien już być w innej lokacji, no ale niestety jest jak jest, ciągle jesteśmy tu. Myślę, że tak jeszcze z 2 odcinki Geek Factor News będą stąd kręcone, niestety. No ale jakoś tam to leci. Dobrze, słuchajcie. Lecimy teraz z tutaj dwa duże projekty. Na Wspieram to Plażing, gra, której jesteśmy patronem medialnym i jednym z wielu patronów medialnych. Jak zobaczyłem tutaj dział patroni medialni na Wspieram to, to jest Baba Jaga, Board Game Addiction, Blog na Wolny Czas, Board News, Board Times, Dama Gier, Fani Gier, Gambit, Games Fanatic, My, Granatowa, Gryf Gra, Grań i Granie w Lochu, Kostki zostały rzucone, Kuba Gra. Jezus, mój wzrok nie rozpoznaje to logo, nie wiem, co to jest. Co to jest? Recenzje planszówek, On Table, planszowe newsy, kości, zagramy, blog o grach, więc jest tego sporo. No ale nie dziwię się, bo to jest bardzo fajna gra. Naszą recenzję możecie zobaczyć na kanale już. Uważamy ten tytuł za naprawdę fajny i uniwersalny, jeśli chodzi o to, komu może się spodobać, więc naprawdę bardzo gorąco polecamy. W tej chwili, no nie idzie to tak szybko, jak myślałem, że pójdzie, bo to jest w tej chwili mają około 64%, czyli 29 tysięcy uzbierane 45 tysięcy. To nie jest drobna kwota, to nie jest mało i wygląda na to, że to się ufunduje, ale miałem nadzieję, że pójdzie szybciej. No nie wziąłem pod uwagę, jak tam prognozowałem, czy pójdzie szybko, czy nie szybko.
Nie wziąłem pod uwagę tego, że tam w tym samym czasie wystartowali Tytani. Tytani Łukiego nas zagram w to z kolei, którzy wybitnie im idzie. No, potrzebowali 100 tysięcy złotych, żeby się ufundować i mają już i osiągnęli to w jeden dzień, a teraz jest po kilku dniach 246 tysięcy już. 246% celu. Po prostu niesamowite. No, powiem wam tak. Tytani, gra, która mi się bardzo spodobała. Niestety nie mamy czasu jej zrobić dla was. To nawet nie jest kwestia tego, że ograć i tak dalej. Ja już w to grałem kilka razy tak naprawdę w prototyp i ona się nie zmieniła na tyle dużo, żeby moje zdanie się musiało jakoś bardzo zmienić. I jakby moglibyśmy sobie jeszcze, myślę, tam w to parę razy zagrać, żeby zrobić dla was jakiś materiał, ale ja po prostu fizycznie nie mamy czasu, kiedy nagrać materiału, więc jakby nie musimy ogrywać już gry za bardzo, ale nie mamy możliwości nagrania materiału. To jest ten prawdziwy problem tutaj niestety i szkoda, bo gra jest ogólnie dobra. Moim zdaniem jest naprawdę dobre area control, które mi się bardzo podoba, dlatego że wygrałem, <laughs> co nie zdarza się często, ale ostatnią rozgrywkę w Tytanów wygrałem z Gambitem i z Magotem. Co mówię, co się rzadko zdarza i dlatego mi się to spodobało. Ja bym gdzieś się tam odrobinę poniżej Kemeta ustawił u siebie tam w swoim rankingu, no to jest naprawdę dobra, dobra gra. Więc no nie dziwię się, że osiągnęła sukces i kibicuję, aby było tak dalej, aby nas za granicą też osiągnęła. No myślę, że to się może udać, ale ja już nie chcę prognozować, już się boję prognozować. Gra jest moim zdaniem dobra, dobrze wykonana, więc cieszę się, że się funduje i że wszystko idzie tam dobrze. Dobra, tyle jeśli chodzi o crowdfunding. Co przyszło do recenzji? Rebel ostatnio trochę rządzi. Ostatnie życie, burzliwe życie Billy'ego Kerra. Różne rzeczy słyszałem o tej grze, że ona niby nie jest wcale aż taka fajna, jak niektórzy sugerowali, ale ja mimo wszystko jestem jej bardzo, bardzo ciekawy. Więc zobaczymy. Zobaczymy. Jeszcze nie mieliśmy szansy nawet jednej rozgrywki zagrać, więc być może będzie trzeba trochę poczekać na recenzję, za co Was bardzo przepraszamy. Ale na przykład skupiliśmy się troszkę na tym. Star Wars Zewnętrzne Rubieże. No po prostu to była najbardziej oczekiwana przeze mnie gra tego roku i na chwilę obecną to chyba jest jedna z moich ulubionych gier tego roku. Naprawdę. Star Wars Zewnętrzne Rubieże się po prostu mi dobrze gra. Mi się miło spędza czas przy tej grze. To jest naprawdę niesamowite. Być może, no fakt, no zboczenie związane z Gwiezdnymi Wojnami tutaj trochę wchodzi, ale no tak jest, no co ja mogę na to poradzić. Więc Star Wars Zewnętrzne Rubieże. To przyszło do recenzji, to by było na tyle w sumie. Z ogłoszeniami parafialnymi lecimy z newsami.
Newsy, moi drodzy. No, powiem wam tak. Byłem teraz w kinie na It Chapter 2, czyli na It To. Powiem wam, podobało mi się. Bardzo mi się podobało. Ja bardzo lubię książkę, bardzo lubię pierwszą część. Nie widziałem tego filmu z lat 90., ale mi się podoba ta historia po prostu. Podobają mi się te postaci, bo to, co jest dla mnie najlepsze w to, że to, co jest najlepsze, to jest to, że to jest horror, okej, i całkiem dobry horror. Zwłaszcza pierwsza część. Druga część to już bardziej było, mam wrażenie, science fiction, pod koniec zwłaszcza. Końcówka to już bardziej science fiction niż horror, ale to już nie więcej nie mówię. Natomiast w ogóle przede wszystkim ten film to jest film o przyjaźni. To jest historia o przyjaźni, o tym, co tę przyjaźń kształtuje, co ją wzmacnia, co ją osłabia, co sprawia, że przyjaźń to jest coś, co może przetrwać. Chciałoby się powiedzieć o wiele więcej niż miłość, tak? Są takie rzeczy czasami, których, tak jak się patrzy czasami po tym, jak ludzie wchodzą w różne relacje między sobą i połączy ich miłość, ale potem coś innego ich rozdzieli. Natomiast jak kogoś połączy taka prawdziwa przyjaźń, to to naprawdę ciężko jest złamać. I to jest dla mnie jedna z rzeczy, które w tym filmie, o których oba filmy opowiadają, plus świetna obsada, naprawdę świetna obsada dorosłych odpowiedników tych aktorów z części pierwszej. Genialne to było. No ale myślałem, że na tym się generalnie skończy, natomiast ostatnio był wywiad z Billem Skarsgårdem, czyli odtwórcą Pennywise'a, który powiedział, że podobno gdzieś tam krążą pomysły na to, żeby zrobić trzecią część. Aczkolwiek to byłby prequel, ponieważ no, to nie jest za duży spoiler, jeśli chodzi o dla ludzi, którzy nie znają książki czy filmu, bo jakby idea tego jest taka, że ten Pennywise tam jest od bardzo, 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 bardzo dawna. Naprawdę, bardzo dawna. Więc to daje do myślenia, że tam były naprawdę setki, jeżeli nie więcej lat, gdzie tak, tam setki tysięcy lat, gdzie Pennywise jako ten clown tam buszował i robił różne rzeczy. Znaczy nie wiem, czy jako clown, tak, no ale jako istota. Więc można spokojnie wymyślić jakąś historię, która się dzieje x lat wstecz, gdzie można coś tam z Pennywise'em jeszcze podziałać. Czy powinni to robić? Moim zdaniem nie. Moim zdaniem nie, bo no mówię, no to jak to teraz wygląda, jest idealnie. No jest dobra książka i ma w tym momencie już dwie solidne adaptacje, z których każda podeszła do tematu nieco inaczej. Moim zdaniem nie ma co tego psuć. Naprawdę. Bill Skarsgård to jest doskonały aktor, moim zdaniem, przynajmniej no na razie, tak się wydaje, więc na pewno jest w stanie znaleźć dla siebie ciekawszy projekt, a reżyser It, część pierwsza i druga, czyli Andy Muschietti jest ewidentnie utalentowanym reżyserem, więc też mogą znaleźć sobie razem jakieś ciekawsze projekty, a to zostawmy. To jest moje zdanie.
Fargo! Będzie czwarty sezon. Ja się nie mogę tego doczekać. Nie tylko dlatego, że to jest Fargo, który jest moim zdaniem jednym z najlepszych obecnie emitowanych seriali, ale dlatego, że w głównej roli w Fargo będzie Chris Rock, a w drugiej głównej roli właśnie się okazało, że pojawi się Timothy Olyphant. Timothy Olyphant jest aktorem, którego ja uwielbiam. Był świetny w serialu Justified, był świetny w innych rzeczach, w Santa Clarita Diet, w paru innych miejscach. To jest gościu, którego ja po prostu darzę olbrzymią sympatią. Jak ja widziałem, a zwłaszcza jak się ogląda jego wywiady z Conanem O'Brienem, bo oni są prywatnie przyjaciółmi, no to to jest naprawdę też w dodatku widać, że to jest prywatnie cholernie wyluzowany gościu, z dużym dystansem do siebie, z olbrzymim poczuciem humoru i szalenie inteligentny i błyskotliwy. Taki naprawdę to jest, wydaje się być gościem, z którym fajnie byłoby po prostu sobie wyjść na browara i pogadać o pierdołach, tak? To jest taki człowiek. Więc bardzo się cieszę, bo to jest oprócz tego całkiem dobry aktor. Więc bardzo się cieszę, że dołączył do czwartego sezonu, przepraszam, Fargo. Dalej. American Gods. To jest jedna z takich moich trochę porażek, ponieważ nie obejrzałem jeszcze pierwszego sezonu. Jestem ciągle po 3 odcinkach. Nie przeczytałem książki, zacząłem ją czytać jakiś czas temu i mi się nie udało, ponieważ czas mi zajęło coś innego wtedy. Więc niestety jestem taki trochę do tyłu z tym. Nie oglądałem też drugiego sezonu siłą rzeczy. Więc mówię, to jest jedna z takich moich porażek, bo to wygląda dobrze, wygląda jak coś, co mogłoby mi się podobać, a totalnie gdzieś tam to zaniedbałem. A teraz się dowiedziałem, że w trzecim sezonie American Gods ma się pojawić Marilyn Manson. To jest taka ciekawostka. Okej. No mówię, no to już jest jakiś tam kolejny argument, żeby się zainteresować tym tematem na nieco poważniej. No więc taki szybki news o American Gods. Również szybki news o serialu Watchmen Damona Lindelofa, który się niedługo pojawi na HBO. Nowy trailer mamy. Powiem wam tak, wygląda to dobrze. Film Watchmen żeśmy ostatnio z Basią zaczęli oglądać i przerwaliśmy i do niego na razie nie wróciliśmy, bo powiem szczerze, jesteśmy troszkę rozczarowani. Chyba obejrzeliśmy godzinę i jesteśmy troszkę rozczarowani tym, bo to tak tyle dużo, tyle dobrego słyszeliśmy o tym filmie Watchmen, że chyba spodziewaliśmy się czegoś lepszego, bo na razie jest świetnie, jeśli chodzi o klimat, o zdjęcia, o wizualną stronę, ale powiem szczerze, nie wiem, tak już tu mówię, dobrą godzinę chyba obejrzeliśmy i tak, czy to ma jakąś historię konkretną, czy to w jakimś konkretnym kierunku zmierza, bo tak na razie jest troszkę, niby jest jakiś tam wątek, że tam ktoś tam zabija i trzeba go znaleźć, ale jest takiego trochę skakania za dużo i ja się przez to czuję taki trochę jakby ten, nie wiem, no mówię, może powinienem obejrzeć, ale każdy film, który przez pierwszą godzinę wywołuje tego typu emocje, nie może być, może mówię, no może się jakiś cud wydarzyć i druga połowa albo końcówka filmu sprawią, że i to wszystko będzie miało sens. Ale no, nie wydaje mi się, żeby Dobry film był, przez godzinę chciał wprawiać widzów w stan takiego, ale o co chodzi? Tak, do tego stopnia, tak? Nie, że ja nie wiem, o co chodzi, że jest jakaś zagadka albo coś takiego. To nie, to jest to dobre, o co chodzi, tak? Że właśnie jest jakaś tajemnica, jest coś niejasnego i ja cały czas próbuję dojść do tego, co tu się dzieje. I potem film mi wytłumaczy, pokazuje jakieś zaskakujące zakończenie albo coś jest, wow, i nagle wszystko ma sens. To jest takie dobre, o co chodzi. To złe, o co chodzi, to jest takie, że oglądasz i tak nie widzisz sensu, bo nie ma żadnej tajemnicy, nie ma żadnego sekretu, znaczy no jest tam niby jakaś, ale jest to jakoś takie, że po prostu nie chce się dalej w to inwestować. No ale mówię, ale serial będę chciał obejrzeć z prostego powodu Damon Lindelof. Damon Lindelof jest współtwórcą serialu Lost, który jest moim ulubionym serialem wszechczasów. No i był też twórcą serialu Leftovers, który polecałem wam wiele razy, który jest świetnym serialem. Więc przez niego obejrzę nawet Watchmen. No i jestem ciekawy, bo wiem, że HBO po Grze o Tron ma olbrzymie parcie na to, żeby mieć jakiegoś hiciora, no. Potrzebują hiciora. I ostatni news, słuchajcie, Raising Dion. Raising Dion wygląda na bardzo ciekawy serial, który zadebiutuje na Netflixie w październiku o małym chłopcu, który tęskni za swoim tatą, bo jego tata zmarł niestety. Tego tatę będzie grał bardzo fajny aktor Michael B. Jordan, którego bardzo lubię i bardzo uważnie śledzę jego karierę. Jest to cholernie utalentowany, cholernie charyzmatyczny gościu. Ale w tym serialu on będzie jakoś taką mniejszą rolę grał, no bo on tam się będzie pojawiał jakoś, ale generalnie historia jest taka, że ten właśnie ojciec zmarł. No i teraz ten chłopiec jest wychowywany przez swoją mamę z pomocą najlepszego kumpla swojego taty i tak dalej. I okazuje się, że chłopiec ma jakieś nadprzyrodzone zdolności. I podoba mi się. Podoba mi się ten trailer, zobaczyłem, trailer, macie link w opisie. Podoba mi się podejście do tematu, bo wygląda na świeże w takim sensie, że okej, jest ta zagadka w ogóle, o co chodzi z tymi jego mocami, co się będzie działo dalej, ale jest bardzo mocny taki fundament emocjonalny w tym serialu, właśnie podkreślony, że to jest też związane, pokazane, jak tam się przechodzi przez żałobę, jak sobie życie układa syn po stracie ojca i no to takie dosyć ciekawe, powiem szczerze. Może do mnie to gdzieś uderzyło w jakieś tam moje czułe struny, ze względu na to, że sam jestem rodzicem i tak dalej, ale do mnie to przemówiło, jestem bardzo ciekawy tego serialu, więc zobaczymy. Tyle. I to tyle, bo nie ma Q&A. Pytania, słuchajcie, Q&A to jest część, gdzie my możemy sobie porozmawiać. Wy nam zadajcie pytania, my na nie odpowiadamy. Zadawajcie pytania w komentarzach pod spodem i my na nie odpowiemy w kolejnym odcinku. Dzięki wielkie, póki co to wszystko. Przypominam, żebyście zadawali pytania. Cieszę się, słuchajcie, wróciłem z urlopu, wracamy do normalnego działania. I tyle. Dzięki wielkie i do zobaczenia w kolejnych. I tradycyjnie zapraszamy Was do subskrybowania, komentowania, lajkowania, ale przede wszystkim do oglądania i do grania. Dzięki wielkie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!